Uczniom poszło bardzo dobrze, aczkolwiek mogło pójść jeszcze lepiej. Ciągle jest ten niedosyt, że jeszcze czegoś brakuje, być może czegoś jeszcze nie nauczyli się, jeszcze czegoś nie wyegzekwowaliśmy, bo ich potencjał w większości był naprawdę bardzo piękny.
Mhm.
Bardzo dobrze uczniowie zapowiadający się na przyszłość do szkoły średniej.
Mhm. Mają jeszcze chwilę, żeby sobie coś doczytać, doćwiczyć, ale niemniej jednak nauczyciele wykonali ogromną pracę, oni sami też, prawda?
Tak, tutaj się należą wielkie podziękowania dla nauczycieli, którzy pracowali z nimi na tych wzorcowych, przykładowych arkuszach, nie tylko w ramach godzin karcianych, nie tylko na lekcjach, ale także nawet w soboty się umawiali z uczniami i przychodzili na takie spotkania.
Mhm.
Nie wszyscy korzystali, kto chciał oczywiście tak. I myślę, że ci, którzy skorzystali, to efekt mają dzisiaj najlepszy.
Najtrudniejsze dla mnie były te typowo humanistyczne przedmioty, polski, historia, WOS. Za to bardzo dobrze mi poszedł na przykład angielski.
Nie denerwuj mnie.
A do jakiej szkoły się wybierasz dalej?
Do liceum śniadeckiego.
W egzaminie największą trudność sprawiły części humanistyczne też. Natomiast matematyka w ogóle mi nie sprawiła trudności.
No to angielski mi nie sprawił trudności.
Angielski.
Za to przyrodnicze mi źle poszły, co dziwne, bo chcę iść na biologię, ale przyrodnicze chyba były najgorsze, no i historia też mi źle poszła.
Szybko.
Największą trudność sprawiała mi matematyka, to się zdziwiłam, ponieważ lubię matematykę, a najlepiej poszedł mi angielski.
Ogólnie egzamin był dla mnie dość prosty. Najtrudniejsza dla mnie była matematyka i spodziewałem się, że mi pójdzie najgorzej. Najlepiej poszły mi angielskie i przyroda, chociaż nie wiążę przyszłości z przyrodą.
A myślisz, że szkoła dobrze was przygotowała do tego egzaminu?
Myślę, że tak, nauczyciele się postarali.